Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Wow, Wiedźmina. Ej, bestia nie powinna niestety atakować we mnie, no ale cóż. No. Strasznie odporna jest bestia na wszystkie moje ciosy niestety. I... no cóż, żeby sobie z nią poradzić, to niestety nie mogę z nią wchodzić zbytnio w kontakt. Aczkolwiek nie jest to w tej chwili zbyt możliwe, żebym nie wchodził. U, T, R. Dobra. Mam swój miecz. Zatrzymajmy sobie grę. I wypijmy jaskółkę. Jaskółka się przyda. Niestety nie możemy, tak jak mówiłem, wchodzić z bestią w bezpośredni kontakt. I wybijając bargesty to jest nasza strata czasu jedynie, więc należy bestię jak najwięcej ładować, ale nie wchodzić z nią w zbytni kontakt, bo tam w poprzednim odcinku już uległem nieraz yy, czemuś takiemu, co się nazywa oślepienie. Kurde. Kurde! No i dupa. No bo nie mogę go przeskoczyć czy coś. Oh. No już mnie zblokowały. Czyli niestety... Chociaż... O, dobra, udało się. Już myślałem, że to będzie skończy się dla mnie klęską. Jak na szczęście widzieliście, udało mi się przeżyć to. Patrzcie, jak, jak odporne te mędy są na to. Wow! Bestie trzeba zabić. Dobra, Barghest jeden ucierpiał, ale nie chciałem Barghesta, tylko bestię ubić. O! No i pierwszy raz właśnie padłem w tym momencie e, ofiarą oślepienia. Dobra, ej. No, wyjdź z tego, o. Okej. Jeszcze e, tego się napiję. Dobra. I teraz to powinno jakoś... Uuu, widzę, że w miarę szybko magia działa.
Nie, tego tak, tak to ja nie chcę. U! Jeszcze coś mogę? A nie, to się chyba samo będzie. Yy, o! To wszystko się przyda. Bij go, no! No bij go! Dobra. Ha! Dobra, wyczaiłem już sposób, jak go ewentualnie załatwić, więc ja tu będę zaraz sobie biegał. I myślę, że za jakiś czas go sobie zabijemy. To nie jest tak, że ja go muszę się spieszyć specjalnie z tym. Ale czytałem o tym trochę na forum w razie czego, no bo tak na początku nie miałem sobie z tym poradzić, ale ludzie w bardzo dobry sposób właśnie yy, tutaj podali, czyli... A! Arden! Już go pokonałem. He! Mogę zdobyć glejt od wielebnego. Co? Uuu. Co tu się dzieje dalej? Ej. Holy fucking bitch. O! Jest.
Pomogłeś tej dziwce i to był twój błąd!
On chce z nami walczyć?
Jesteś teraz wycieńczony po walce z bestią, a my skończymy twoje cierpienia! Giń, pieprzony mutancie!
Patrzcie, jak skacze.
Na was starczy mi sił.
Odo, na widły go!
Wiecie, co mnie martwi? Że ci wieśniacy myślą, że mają ze mną jakiekolwiek szanse. Oni nie mają nawet żadnych zbroi. Specjalnie, żeby cokolwiek zrobić w tym momencie. Odo. Dobra, damy na szybki. No. Dajcie na szybki. Wow. He, szybko padł. Jeden. Oni wszyscy tutaj na szybki mogą iść. Odo. Co, czym wy tu chcecie machać? Proszę was. Wy to co najwyżej możecie sobie pomachać palcem u nogi. Bo niczym innym. Wy się nawet do walki nie nadajecie. Przyślijcie mi kogoś równego sobie, y, równego Wiedźminowi chociaż. Chociaż ten stwór na początku był taką... O, nie trafiłem. Jaka szkoda. Będę częściej chyba używał tych znaków, bo przydadzą się. Powinienem szukać przy ciele wielebnego glejtu, umożliwi mi wejście do Wyzimy. No proszę. Nie miałem... Nie będę już miał możliwości już wykonać to zlecenie. Trudno. Nie muszę mieć wszystkiego zrobionego aż tak dokładnie. To jest jedynie jedna rzecz, do której nie zrobiłem.
Ale ci panowie się tutaj... Uuu, kasa. Do mnie yy, czepiali, więc sorry, ale panowie już sobie odeszli z tego świata. Glade, przedmiot fabularny. Ej, ja chcę jeszcze przeszuk- poprzeszukiwać trochę te ciała.
Dzięki, Geralt. Nie wiem, co by było, gdyby nie ty. Cieszę się, że we mnie uwierzyłeś.
Nie ma sprawy. Yy, wybrałem mniejsze zło.
Wybrałem mniejsze zło.
Przykro mi, że tak myślisz. Żegnaj.
No cóż. A. O, grubas miał nieźle z kasą. Dobra. Wejdę sobie w tryb medytacji oczywiście, ale to nie teraz. Wow, troszeczkę się przycinało. To wszystko przez ogień. Już pokonałem wszystkich tutaj wieśniaków, którzy twierdzili, że, że mam coś wspólnego z jakimiś tam różnymi odprawami róż, różnych nierządów i tego typu rzeczy. Teraz udamy się w dalszą drogę. Pokaż tylko... Yy... Berengar uciekł salamandrze i prawdopodobnie że... Nie, muszę się dostać do Wyzimy. Wszystko do Wyzimy. No dobra, no to... Jeszcze raz na mapę. Yy... Tu jest brama. Tutaj. Jeszcze muszę udać tutaj. Dokładnie muszę się udać tutaj. A skąd to wiem? Ponieważ... Yy, czekajcie, yy, ten... I... Chociaż Ido pewnie też yy, zginął. Ponieważ... Nie wiem, czy on nie był razem z tymi wieśniakami. Dobra, nie w tą stronę. Yy, nie wiem, czy on razem z tymi wieśniakami nie walczył przeciwko mnie. Więc mógł zginąć spod mojego oręża, no ale... Co to tam dla niego? Yy, przynajmniej zginął w walce ewentualnie. Ej, co tu się działo? Kobiety jakieś martwe. W ogóle ludzie martwi. Czy to nie zrobiła przypadkiem yy, obroniona przez nas czarownica? No nie chcę tutaj wysnuwać żadnych wniosków bez jakiegoś tam no potwierdzenia tego, ale no cóż, no kto by to mógł inny zrobić? Czy to może ci z salamandry zrobili?
A cholera wie. Dobra. Już jesteśmy w wiosce, w której spotkaliśmy Wielebnego. Wielebny sobie tam zginął, już sobie wącha kwiatki od spodu. No w sumie jest jakimś, był tam jakimś magiem ognia, więc chyba w pewien sposób zielarzem również był. No to ja mu chyba tylko pomogłem znaleźć kwiaty, w których jeszcze nigdy nie znalazł. Niestety będzie ich szukał na swoim grobie. Dobra, tutaj albo w tą, y, mówił, że albo w tej bramie, albo w tamtej będzie na mnie czekał. Ale no to co, i tak muszę dać komuś glejt, żeby się dostać do miasta.
Spać mi się chce.
Witam panów.
Bramy zamknięte do odwołania. Kwarantanna. Bramy zamknięte do odwołania.
Zamknięte.
Kwarantanna.
Dobra, to gdzie jeszcze ewentualnie... Yy... Jesus. Wolę sobie to zaznaczyć na mapie. Tu muszę się udać. Seriously? O oh, god damn it, czyli tam się udał Ido. O, trochę biegania dzisiaj, no sorry, ale przygody już na początku mieliście co niemiara, bo wybijaliśmy w końcu wszystkich tam przeciwników moich, znaczy moich, moich przeciwników to może źle powiedziane, po prostu oni stali się moimi przeciwka-, przeciwnikami tuż po tym, jak yy, stanąłem po stronie Abigail. Nie uważam w sumie, że to jest yy, aż takie mniejsze zło, bo Abigail chyba nie była w sumie w, w, yy, złą kobietą. No ale cóż, powiedziałem jej to, co myślałem i chyba tego nie żałuję. Aczkolwiek nie wiem, czy tu jest coś takiego jak system pamiętania tego, co <clears throat> danej osobie powiedzieliśmy. No to nie chcę się tutaj zbytnio wypowiadać w ten deseń. A, dobra, to udajemy się dalej do tego zajazdu pierdzielonego. Trochę mi F P S-y niestety wpadły przez ten ogień cały. Nie lubię tego. <clears throat> O Jezus, przepraszam was. Trochę mi też gardło wysi- zaczyna wysiadać. Też nie wiem czemu. No dobra, może wiem czemu, bo trochę dzisiaj pizgało. Ale mam nadzieję, że to nie będzie tak, że będziecie coś odczuwali. Ponieważ, no mówię, niby mówię tam trochę gardło zdarte, ale nie wiem, nie jest jeszcze tak źle, żebym no w ogóle przestał mówić, więc póki co nagrywam. Dobra. Wow! Utopiec! Znaczy gul. Giń, szmatławcu. Chciałeś mnie przestraszyć. Tutaj często chyba gul biega. Nocą przynajmniej, a ja tutaj teraz większość mm, gry spędzam nocą. God damn it. Wejdziemy sobie w tryb medytacji zaraz jakiś. Bo trzeba rozdać talenty. To co, rozdamy sobie talenty? Czemu by nie? Ale to za chwilkę.
Najpierw wejdziemy sobie do karczmy, gdzie znajduje się osoba, której mamy przekazać glejt. Glejt to jest chyba jakiś po prostu papier, który umożliwia nam przejście.
Geralt, jesteś cały i zdrowy? Tak się martwiłam.
Nic mi nie jest. Wszystko opowiem ci po drodze. Chodźmy do Wyzimy. Obmierzła mi już ta wioska.
Też mam jej dosyć. Chodźmy.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tu wracać. To niesamowite, ilu skurwysynów się tu zebrało.
Bo to wieśniacy są.
Wiesz, Geralt, czasy nie są lekkie. Wojna i zaraza.
Wiem. Mimo to jestem pod wrażeniem. Wiesz, skąd wzięła się bestia?
Nie.
To oni ją stworzyli. Nieświadomie. Podejrzewam, że nawet potężny czarodziej miałby z tym poważne problemy. A tutaj wystarczyły nienawiść, podłość, chciwość i pycha poparte czynami.
No właśnie.
Brzmi jak bajka.
W każdej bajce jest ziarno prawdy. Chodźmy, Wyzima czeka.
Dobra, idziemy. To co, mam iść tak teraz? Eee, myślałem.
Chodźmy.
Myślałem, że to, to może no sami filmik jakiś będzie, cokolwiek, whatever. Dobra, idziemy teraz do Wyzimy. Co by nie było. To ja musiałem się specjalnie po Shani wrócić. Jesus Christ. Czekaj, Shani. Ja jeszcze zrobię jedną rzecz. Otrzymano nowe talenty. Yy... Strasznie zaczął mi się podobać znak Arden. Nie mogę nic niestety dalej robić. Yy... Wymaga brązowy talent i wymaga uczeń. Tu nic nie mogę, nie? Tu póki co też nie mogę. Mm, obrażenia plus dwadzieścia pięć. Czemu by nie? Na razie pójdziemy sobie w stalowy silny. Stalowy szybki, no też tu trochę rozbudowałem, ale póki co wolę iść w tamte. Dobra. Zacznijmy sobie do południa może, albo nie. Do świtu chociaż. Żeby było jasno, co by się jakieś na mnie stworzenia nie rzucały. Ewentualnie jacyś wieśniacy po nocach jeszcze niedobitki, którzy będą chcieli się zemścić na mnie za to, co zrobiłem tutaj w tej wiosce. No ale cóż, chcieli, abym mm, postarał się zniszczyć bestię, no to ją zniszczyłem. Cóż, nie wiedzieli może oni do końca, że są yy, oni są przyczyną tegoż tutaj yy, całego bałaganu, no ale mogli się tego spodziewać, zważywszy na to, że nie zachowywali się odpowiednio. Znaczy nie mówię, żeby oni się tam jakoś zachowywali, no nie wiem, kulturalnie, cokolwiek, tylko żeby no po prostu nie było tej całej nienawiści.
Nienawiści, pychy i w ogóle cudzołóstwa ciągłego, tego typu rzeczy, nie? No i musieli sobie znaleźć jakiegoś kozła ofiarnego, którym była ta czarownica, fakt. Czarownica też pewnie nie jest do, no nie jest do końca święta, bo sprzedawała w sumie eliksiry yy, ludziom yy, pewne i czerpała na tym zyski z tego, że ludzie po prostu siebie krzywdzili nawzajem, no ale cóż, tak jak yy, Geralt powiedział, i no oczywiście ja wybrałem tą odpowiedź, że po prostu yy, uczyniłem mniejsze zło. No cóż, nie będę tego już więcej komentował, nie będę to się więcej wdrażał chyba, może, chyba że może kiedyś tam coś, cokolwiek. Ta wioska już tutaj, yy, w ogóle te okolice tutaj Wyzimy już widzę, że opustoszały i to strasznie. Tu się niby coś w tym kościele kopci, nie? A nie, to z tego domku. A do tego kościoła mogę sobie wejść? Nie, dalej zamknięte. No cóż, idziemy dalej. Idziemy ekspić. Brama młyńska, no. To tam muszę iść kawałeczek dalej. Ale to tak mnie wpuszczą tam, więc luzik. To jest jakaś poboczna brama, to jest główna. A to jest jakaś tylko tam dla młynarza czy czegoś tak. Nie wiem czemu ten Ido, czy jak on się tam zwał, cieszył się z awansu, że tutaj go przeniosą, skoro to jest jakiś pipidówek. O, znowu coś się dzieje. Co jest Shani?
To jest brama prowadząca do Wyzimy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli tu wrócić.
Ja też. Bestia zabita, salamandry zabite.
Wieśniacy zabici.
Bardzo śmieszne. Mam glejt. Mikul nas przepuści.
Mikul, on, on się Mikul nazywał, sorry.
Chodźmy.
Chodźmy.
Nie, Ido. Hmm, już włosami tutaj chciała poderwać mi. Mnie.
No.
<laughs> No, gada jak wieśniak.
Mam glejt. Przepuść mnie. Muszę wejść do Wyzimy.
Ja chciałem powiedzieć, że mnie jest przykro. Przepraszam, Wiedźminie.
Przeproś Ilzę.
Dokładnie. Ale widzicie, on nie brał udziału w bójce z Wiedźminem, czyli znaczy, że chyba zrozumiał swój błąd. Cóż, oni też będą chcieli ze mną walczyć, czy będą tylko spoglądać, jak ja będę wchodził?
Panie sierżancie, Wiedźmin przylazł, ten, o którym mówiłem.
Wow. Crusader. Krzyżowiec.
Tak, pamiętam, Mikul. To właśnie jego mamy zgarnąć?
Tak, panie sierżancie, to Wiedźmin, plugawy odmieniec.
Bluźnierca i fałszerz. Dobrze zgaduję?
To on się pytał, kto do miasta wchodzi. Ma ten, no, y, glejt zakonniczy.
A ja wrzody na życi. Brać go!
A to czemu?
Skurwysyny.
Heh, znowu muszę walczyć z kimś. Jesus. Czy się nie odbędzie dzisiaj po dobroci? A nie, jednak nie. Myślałem. Stwarzał pozory już takiego, żeby będzie walczył. No cóż. Loszek. <laughs> Chyba łaszek. Będziemy musieli się pewnie wydostać z tych lochów i ktoś nam będzie pomagał, znając życie. Rozdział drugi. No proszę, zaczęliśmy już rozdział drugi naszej przygody. Ciekawe, ile jest tu rozdziałów w sumie.
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! Dwa kilo fistechu było na użytek własny!
Nieźle koksu żeś jarał.
Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Ha!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej!
Dobra, ale co się będzie działo dalej, to wy się dowiecie już w kolejnym odcinku, dlatego
Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
żegnam się z wami.
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Na razie.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Siemko, otwórz celę.
Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? Dawaj, siwy, pokaż, co potrafisz.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.
Magister, wynoś się stąd, jesteś wolny.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
Nie mogę się doczekać.